Boże, ostatni dzień w tej budzie i w końcu święta. A idziemy w tym roku na pasterkę? Ale że na pasterkę do kościoła? No a niby gdzie, łysy? Około kościoła. Ej, a czemu Żaneta ma taki tępy wyraz twarzy? No stoi koło Julki, to się może jej udzieliło. Żaneta, hono tu. No co? Co się stało? No bo Adi. Co Adi, zrobił ci coś? Pocałował cię? Gdzie jest ten kurdupel? Z całym szacunkiem, ale to ty jesteś kurdupel. Agata! No co, taka prawda, gdyby łysy miał włosy, miałby przezwisko Mały, sama tak mówiłaś. Możesz mnie nie pogrążać? To może ja coś powiem, widziałam to. Ty? Pewnie cię szlag trafia, że Adi woli Żanetę. Liczysz, że będziesz druga? Po prostu Adi. Nie kończ, Żaneta, łysy to załatwi. Tyle, że ja nie byłam pierwsza. Co, to on się z kimś całował już przed tobą? Mówiłem typowi, że lustro się nie liczy. Patrzcie, idzie nasz Adonis. Adidas chyba. Adi! A co tu takie zebranie? Umarł ktoś? Jeszcze nie, ale kto wie? Żaneta, o co chodzi? No o pocałunek. A, było minęło. Nie no, jak śmiesz tak mówić, ty! Sandra, mi imponują ostre laski, ale bez przesady. Ale ona ma rację, najpierw całuje Żanetę, a potem udaje, że nie ma sprawy. To ja całowałem Żanetę kiedy? A kogo? No ze mną nie. Z bliźniaczką. Co? Którą? No i tu jest problem, bo tego Adi nie wie. I nie wiesz, czy była to Basia czy Asia? No właśnie, zanim zdążyłem zapytać, to uciekła. One wszystkie uciekają, jak się robi gorąco.